Radosną, od dawna oczekiwaną chwilę przeżywa dziś polska klasa robotnicza. Zjazdy Polskiej Partii Robotniczej i Polskiej Partii Socjalistycznej postanowiły utworzyć jedną partię. Nosi ona nazwę Polska Zjednoczona Partia Robotnicza.
Drodzy towarzysze i obywatele, w dniu Święta Pracy, w dniu Międzynarodowej Solidarności Klasy Robotniczej, Komitet Centralny Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej pozdrawia serdecznie i gorąco robotników i pracowników Warszawy, wszystkich ludzi pracy w naszej ojczyźnie, wszystkich budowniczych Polski socjalistycznej. Jak co roku, tak dzisiaj w dniu święta pierwszomajowego wyszliśmy na ulice i place naszych miast i osiedli, aby manifestować naszą radość z wielkiego dorobku na froncie budownictwa socjalistycznego, naszą wolę realizacji zadań nakreślonych w Narodowym Planie Gospodarczym, naszą siłę, której źródłem jest sojusz robotniczo-chłopski i polityczna jedność narodu, naszą przyjaźń, sojusz i jedność z narodami bratnich krajów socjalistycznych, naszą solidarność z międzynarodową klasą robotniczą i wszystkimi siłami postępu. W dniu pierwszomajowego święta kierujemy pozdrowienia i słowa uznania przede wszystkim do robotników, do techników i inżynierów coraz bardziej zespalających się w jednolity organizm klasy robotniczej.